Panowie, pozwólcie, że zadam wam pytanie zupełnie szczerze. Czy naprawdę wierzycie, że w waszym wieku kobiety pociągają tylko mężczyźni z pokaźnymi kontami bankowymi, luksusowymi samochodami lub gęstymi, młodzieńczo wyglądającymi czarnymi włosami? Jeśli tak myślicie, pozwólcie, że was tu powstrzymam. To przekonanie jest błędne. Kłamstwo, które społeczeństwo wpajało latami. Oto prawdziwa prawda. Istnieje coś o wiele potężniejszego niż uroda czy bogactwo. Coś, co wielu mężczyzn po sześćdziesiątce posiada naturalnie, ale rzadko wie, jak to wykorzystać. A gdy już to wykorzystacie, kobiety, tak, nawet młodsze, będą do was łatwo przyciągane, niemal jak magnes. I nie, nie potrzebujecie operacji, wymyślnych zabawek ani magicznych pigułek. Wystarczy dwanaście minut dziennie. Zostańcie ze mną, bo zamierzam ujawnić wam dokładną codzienną praktykę, która sprawia, że kobiety do was podchodzą, zabiegają o was i pragną waszej uwagi, podczas gdy inni mężczyźni w waszym wieku wyczerpują się, rywalizując w grze, której nie mogą wygrać. Ale najpierw mała przysługa. Jeśli jesteś gotowy odbudować pewność siebie i przyciągać kobiety bez sztuczek i trików, kliknij przycisk Lubię to, zostaw komentarz ze swoją lokalizacją i nie zapomnij zasubskrybować. Co tydzień dzielę się opartymi na badaniach naukowych strategiami, o których większość lekarzy nigdy nie mówi. Wskazówki dotyczące atrakcyjności, witalności i tego, jak zachować charyzmę po sześćdziesiątce i później. A teraz obalmy powszechny mit. Społeczeństwo mówi, że po sześćdziesiątce stajesz się niewidzialny dla kobiet, chyba że posiadasz Ferrari, prywatny jacht lub jesteś emerytowaną gwiazdą. Brzmi znajomo, prawda? Tak, to kompletna nieprawda. Pracowałem z dziesiątkami mężczyzn po sześćdziesiątce i siedemdziesiątce, których aktywnie podrywają kobiety dwudziestolatki, a nawet trzydziestolatki. Nie dla pieniędzy, nie dla botoksu, ale dla jednego, psychicznego uroku. Kobiety nie pragną już niedojrzałych młodych mężczyzn. Pragną dojrzałości. Mają dość niepewnych siebie, szukających uznania i samolubnych mężczyzn w każdym wieku. Ty już masz tę przewagę, tylko jeszcze nie nauczyłaś się jej wykorzystywać. Dla tych, którzy mnie nie znają, jestem doktor Josel Carter. Przez ostatnie pięć lat specjalizowałem się w męskim zdrowiu i związkach, pomagając im odzyskać witalność i pewność siebie w randkowaniu. I to jest najodważniejsza rzecz, jaką powiem dzisiaj. Mężczyźni po sześćdziesiątce mają w sobie niewykorzystane pokłady atrakcyjności, których młodsi mężczyźni nie potrafią dorównać. Wciąż gonią za sukcesem, uznaniem i tożsamością. Ale wy, mężczyźni, żyliście, uczyliście się, budowaliście, rozwijaliście i wytrwaliście. To wasza supermoc.
Jaki jest więc sekret odwrócenia dynamiki atrakcyjności? To się nazywa niezależność od rezultatów. A kiedy ją opanujesz, kobiety uznają cię za nieodpartego. Pokażę ci trzy największe błędy popełniane przez mężczyzn po sześćdziesiątym roku życia i jak sobie z nimi poradzić. Błąd numer jeden. Gonienie zamiast przyciągania. Zbyt wielu mężczyzn zachowuje się jak nastolatki. Za bardzo starają się zaimponować kobietom. Próbują udowodnić, że nadal są pożądani, a co gorsza, używają pieniędzy jako przynęty. To zawsze przynosi odwrotny skutek. Z biologicznego punktu widzenia kobiety natychmiast odczuwają desperację. Emocjonalnie odczuwają to jako potrzebę. To praktycznie wyczerpuje twój czas, pieniądze i samoocenę. Rozwiązanie. Rozwijaj niezależność od rezultatów. Zamiast gonić, emanuj spokojem i zadowoleniem. Ta energia tworzy magnetyczne przyciąganie. Ona sama do ciebie przyjdzie, a za chwilę pokażę ci dwunastominutowe ćwiczenie dziennie, które przeprogramuje to nastawienie. Błąd numer drugi. Uzależnianie poczucia własnej wartości od aprobaty kobiety. A to jest coś, co większość mężczyzn pomija. Kiedy polegają na kobiecie, aby potwierdzić swoją atrakcyjność lub wartość, tracą jej szacunek. Biologicznie poszukiwanie potwierdzenia wyzwala hormony stresu. Emocjonalnie niszczy to naturalną pewność siebie. Praktycznie zaczynają chodzić wokół niej na palcach. Rozwiązanie. Uwolnij swoje poczucie własnej wartości od jej reakcji. Doceń swoje doświadczenie, swoją niezależność, swoją mądrość. Kiedy zachowują się jak mężczyzna, który wybiera kobietę zamiast jej potrzebować, ona wyczuje to natychmiast. Naprawdę nie do odparcia. Błąd numer trzy. Rywalizacja tam, gdzie nie mogą wygrać. Próba grania w grę młodego mężczyzny to pułapka. Farbowanie włosów, kupowanie luksusowych zegarków lub próba ponownego wyglądania na trzydzieści pięć lat jest wyczerpujące i niepotrzebne. Seamos honestos. Ustedes no tienen treinta y cinco años, y esa es su ventaja. Las mujeres no quieren una pareja perpetuamente infantil. Están condicionadas a desear estabilidad, certeza y una presencia terrenal. La solución. Dejen de intentar verse más jóvenes. Comiencen a mostrar una confianza tranquila y madura. Esa es la verdadera presencia alfa que los hombres jóvenes no pueden imitar. Ritual diario. Protocolo de activación de indiferencia de doce minutos. Así es como se construye la independencia de resultados usando la rutina simple que enseño a mis clientes. Paso uno. Tres minutos de ejercicio de satisfacción. Siéntense en silencio e imaginen su vida tal como es, sin necesidad de la aprobación o presencia de nadie. Sientan la satisfacción genuina. Esto entrena a su cerebro para dejar de enviar señales de carencia. Paso dos. Cuatro minutos de visualización sin agenda. Imagínense conversando con una mujer atractiva, pero esta vez no esperen un número de teléfono ni nada. Solo disfruten el momento. Esto cambiará su mentalidad para permanecer presentes en lugar de calcular resultados. Paso tres. Cinco minutos de reflexión de autoaprecio.
Tomen cinco minutos para reconocer sus victorias, crecimiento y resiliencia. No para presumir, solo para darse cuenta de su verdadero valor. Esto fortalece una autoestima inquebrantable, y esta es la paradoja. Cuanto menos persigan, más los perseguirán las mujeres. Ejemplo, Frank, un cliente de sesenta y ocho años de Nueva Jersey, dejó de intentar impresionar a las mujeres en su café local. Simplemente se sentaba con su libro cómodo y tranquilo. En minutos, una mujer de cincuenta y dos años se le acercó. Ahora han estado juntos dos años. ¿Por qué? Porque su energía comunicaba. Estoy completo. No te necesito, pero disfrutaré de ti. Ese es el verdadero atractivo masculino. No se trata de ser frío o manipulador. Se trata de liberarse del aroma de la desesperación. Las mujeres perciben la necesidad al instante, pero se sienten profundamente atraídas por una fuerza tranquila y centrada, y no tienen que fingir, ya la tienen dentro de ustedes. Años de experiencia, lecciones, heridas, victorias, eso es lo que los hace atractivos. Solo lo han enterrado bajo hábitos obsoletos. Caballeros, esta es la verdad. No son demasiado mayores, no son invisibles, no han pasado su mejor momento. Están en la etapa perfecta de la vida para atraer mujeres de una manera más profunda y poderosa de lo que los hombres más jóvenes pueden lograr. Solo se necesita un cambio de mentalidad y doce minutos al día. Comiencen mañana mismo. Practiquen la independencia de resultados. Observen cómo las mujeres empiezan a notarlos de manera diferente, con más curiosidad, más alegría, más atención. Y recuerden, no tienen que cambiar quiénes son, solo tienen que redescubrir al hombre que siempre ha estado dentro de ustedes. Si este mensaje les resuena, hagan clic en me gusta, suscríbanse y compártanlo con un hermano que necesite escucharlo. Y díganme en los comentarios cuál es el mayor desafío que enfrentan en las citas después de los sesenta. Leo todos. Caballeros, la vida no trata de desaparecer en el fondo. Se trata de entrar a cada habitación con una confianza tranquila, saber que no tienen que demostrar nada y disfrutar de todo. Manténganse fuertes, manténganse atractivos y nos vemos en el próximo video. Sí, M.